Mogę miałem coś dla was do pokazania jeszcze. Moje miasto, Aleksowice. Może tutaj będzie dużo subskrybentów. Ej, Creeper, co ty to robisz? It's so baby! Ti, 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 ti. It's so big. Jeszcze na świnkę. Halinkę Wojana. Trochę słabo było. No to nie przedłużajmy tak. Jak coś, to ja zbudowałem Steve'a, na którym jest zombie. Przestań mi tutaj przeszkadzać mi. To jest Steve. Tak się starałem. Tutaj taka ładna statuetka z Netheru. Tutaj taka farma kwiatów. Jak coś, to nie wiem, kto to budował. Tutaj jest pszczółka Halinka. Elegancka. I tutaj jeszcze mamy to. O, i to jest ten party villager. Jeszcze taki jakiś mur zbudowałem. Kurnik tutaj zbudowałem też. Taki podziemny dom zbudowałem. A jest bardzo ładny i wielki. No to przedstawia się tak. No nie chcę sobie nic kupowywać. Ale i to tak właśnie wygląda mój domek. I tutaj jest taki pokój, w którym jest telewizor. Ale nie, to nie jest taki prawdziwy. A kiedyś działał na żywo i tam oglądałem swój własny filmik w Minecrafcie. To było dziwne. Bardzo. A to jest sypialnia. O właśnie. Dla śpioszków sypialnia. Akurat się prześpimy. Jeszcze. No i to jest cały domek. To teraz pokazujemy inne rzeczy. Oto tutaj taki parkour jest do Netheru. Do Endu. I tam jest tam Among Us jeszcze jest. Tutaj taki mostek jest. A tutaj dom mojej ciotki. A tutaj jest taki robot, który oglądałem go. A tutaj taki gruby kurczak teraz jest. On jest bardzo zabawny. A tutaj taki zamek jest. Bardzo ładny, co nie? Ma cztery wieże. A ten kurczak podobny jest.
Tutaj pandalnia jest. Gdzie tutaj mam maszynę? Czy jest tam bambus? No zobaczcie. Tylko czerwiony muszę zabrać. Okej. Jeszcze beton, to już nie chce mi się tego robić. To jest taka farma, która się tutaj daje pandom. Jakieś. I Energylandia, jak którą czekał Filip. To coś dla Filipa jest. To właśnie skocznia jest. Tutaj. Ziu. A tutaj przejażdżka wagonikiem. Akurat sobie teraz wezmę wagonika. No to sobie przejedziemy się teraz. No jedziemy. Ekstremalną zjeżdżalnią. I jedziemy. I spadamy. Musieliśmy tutaj tak spadać. A to się na razie popsuło. A tutaj jest kolejna trampolina i takie koło. A tutaj taka zjeżdżalnia. Fajna, co nie? A tutaj jest weźcie ten słup, który tam był. I Enderman jeszcze. A tutaj to ja zbudowałem tego kota. Jeszcze nie możecie doczekać. Dom Wojana tutaj jest. Jeszcze. Takie ma siedzenia eleganckie. Widzicie? Jak eleganckie ma. I tutaj ma jeszcze dwa szarkely. Taki domek. Może się spodoba Wojanowi. A tutaj właśnie jeszcze Herobrine jest. A tutaj taki hotel. A tutaj enchantingi. Tak to się ulepsza rzeczy. A tutaj takie mini targi. A tutaj Aleksowice witają. I tam jeszcze taka latarnia jest. A to był kiedyś nasz dom. Jak był najazd, to w tym pokoju się pojawiał. Jak się przenieśliśmy się bardzo daleko. Ona tutaj mieszka, a ja tam daleko teraz mieszkam. O tutaj właśnie w lisie. A tutaj jest zimowy lisek. I teraz będzie fajne. Tutaj lisek, tutaj takie coś. Tutaj pingwinek. Tutaj coś takiego. Bałwanek, bałwanek. I cukierkowy domek. O, ale pusty na razie jest jeszcze.
Jak coś, tutaj jest wyjście na plażę. Tutaj mamy plażę właśnie w Aleksowicach. Tutaj. Taka mała na razie. A wiecie, dlaczego są te słupy? Do zbijania fal. Jak będzie duża fala kiedyś. Tutaj samolociki mam. Ale popsute są. Na razie. A tutaj na środku będzie dom Dexiego. Obok tutaj będzie, obok lisa. I teraz nie możecie się doczekać, co to będzie. Tam jest mój gość specjalny. Czyli oczywiście Lisek Chytrusek. <laughs> Kiedyś mówiliśmy z Tomkiem o tym lisku Chytrusku. A to jest jeszcze połowa jest. Tutaj papugalnia jest. Taka wielka. Kliknij. No kliknij mi się. Okej. No i tutaj jest takie coś. Ale hałasują. Ale hałasują mi tutaj. No to chodźmy już stąd. A tutaj taki mostek, to ja zbudowałem. I prądy. I tam jeszcze drzwi jest. A to jest taka baza. I właśnie nadszedł 2025 rok. Tutaj napisałem, nowe Aleksowice będą już w roku 2025. To będą, te Aleksowice muszą się zwiększyć. Ale jeszcze to nie wiecie, co tutaj jest. Tutaj jeszcze mają wielką, wielką łąkę. Bardzo. Taka wielka. A tutaj jest kolejka do Bedwarsa za darmo. Jak coś. Będziemy mogli razem grać Bedwarsa. I jeszcze tylko to. Takie serduszko jest. A co ta ryba robi? <laughs> Co robi ta ryba? Na bok przewraca się. A potem na drugi bok. Co? Wody nie ma tam? Mama? Nie ma wody? Co to jest? Udusi się. Czy ona robi skoki w wodzie? O! Co zrobiła? Podskok zrobiła.
No i jeszcze tutaj coś takiego mamy. Takie coś, takie stalowe. To już jest 3 lata tutaj. Niektórzy nie mogli się doczekać tego momentu. Teraz będę karmić pandy. Zobaczcie jak. Jak to się robi maszynę. Tu jest taka maszyna, tu jest taki licznik, ile mogą jeść, a tutaj jest koparka tego. No zobaczcie. Tutaj robię tak. Tutaj daję pandom. I one sobie tutaj jedzą. Widzicie? A tutaj taki licznik jeszcze jest. O, i właśnie wybuchło. I teraz już koniec. To chyba duże te Aleksowice były, co nie? Jak coś, to może tutaj zasubskrybować każdy, bo to są nasze Aleksowice wielkie. A to żegnam was w Aleksowicach. Ta w Hifie będę. Do zobaczenia. Miłych dni.